Witam wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy. Tak szybciutko, wybaczenie. Otóż okazuje się, że ja więcej sobie dyskutuję w komentarzach na Facebooku lub pod filmami innych twórców w sprawie tej demokracji niż tutaj, ale to mi nie przeszkadza, nie ma problemu, wiemy, o co chodzi. Moi drodzy, miał być <laughs> dekalog, tylko już, już i tak skróciłem, z jedenastu zrobiłem dychę. No i jeszcze jedno mi doszło, właśnie w związku z pewnym komentarzem. Komentarz polegał na tym, że e, znaczy dotyczył kwestii, że ja e, powołuję się na Ewangelię. E, to może mm, zacznijmy od początku. Dekalog demokracji. W państwie demokratycznym nie uznaje się terminu wybaczenie. Każde udowodnione obywatelowi przestępstwo lub wykroczenie musi skutkować wymierzeniem kary przewidzianej prawem. Instytucja państwo ma prawo stosowania przywileju łaski lub, lecz nie wybaczenia. Co ja tutaj za bardzo się angażuję. Dobra. E, ma prawo stosowania przywileju łaski. No dobra, może być. Przywilej to takie słowo, dobra. E, moi drodzy, mm, najpierw może tak, mm, e, o tej Ewangelii. E, słuchajcie, e, dlaczego, dlaczego ja mówię tutaj o Ewangelii? E, owszem, jak najbardziej, e, demokrację, e, prawa, prawo demokratyczne może wzorować się na Ewangelii, e, nigdy jej nie dorówna. E, ja tutaj wyszedłem z założenia, też troszeczkę ewangelicznego, co boskie Bogu, co cesarskie cesarzowi. Czyli prawo ziemskie, to nasze prawo ziemskie, ono jak gdyby mm, nigdy nie, mo- ono może dążyć do doskonałości, ale tak doskonałe nie będzie jak Ewangelia i my jako ludzie nie możemy na siłę po prostu dążyć do tej, na siłę, do doskonałości. To tak, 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 w takim wielkim, wielkim skrócie. To tyle by było właśnie do tego, do, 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 do tej sprawy. Tak jak zaznaczyłem w poprzednich filmach, wybaczenie. Demokracja nie jest systemem naturalnym. Jeżeli już byśmy po, po system monarchiczny na przykład uzna, uznali, ja może nawet nagram o monarchii coś, to monarchia jest systemem naturalnym, tak. Tak jak w naturze jest silniejszy, wygrywa silniejszy, zjada słabszego. Tak wygląda monarchia. Demokracja jest przeciwieństwem monarchii. Jak najbardziej, tu się zgadzam. I teraz tak, po kolei, co my tutaj mamy w tej, tej demokracji?
Słuchajcie, w państwie demokratycznym nie uznaje się terminu wybaczenie. Nie uznaje się. Każde udowodnione obywatelowi przestępstwo lub wykroczenie musi skutkować wymierzeniem kary przewidzianej prawem. O co chodzi? E, tu specjalnie każde udowodnione przestępstwo, czyli załóżmy mamy przestępstwo e, i dopisałem właśnie obywatelowi, konkretnie obywatelowi, bo niestety takie jest życie, że zarówno przestępstwa, jak i wykroczenia nigdy w stu procentach nie są <laughs> zatrzymani sprawcy. I tak to jest. Nie chcę tego na tym się rozwodzić. Chodzi o to, że udowodnione obywatelowi, czyli ktoś, kto popełnia e, przestępstwo i wykroczenie, musi ponieść za to karę przewidzianą prawem. E, proszę Państwa, to nie znaczy, że on musi ponieść karę na przykład czy to więzienia, czy jakieś e, karę finansową, e, mandat i tak dalej, coś w tym stylu. Chodzi o to, że on może być nawet pouczony. Słuchajcie, pouczony. Kogoś pouczam. Popełnił wykroczenie, ja go pouczam. To też jest forma kary. Natomiast nie można odejść, nie, nic się nie stało, ja panu wybaczam. Czy tam pani, załóżmy, no przypuśćmy takie jakieś wykroczenie drogowe, co nie? Chodzi o to, że w demokracji nie ma czegoś takiego. Jest y, udowodnione wykroczenie, na przykład, no przypuśćmy takie wykroczenie. Musi być kara. Kara może być pouczeniem. Normalnie taka, że w zasadzie poucza się, człowiek odchodzi, nie ponosząc konsekwencji ani finansowych, ani jakichś takich e, ograniczeniem wolności i tak dalej, i tak dalej. Instytucja państwa ma prawo stosowania przywileju łaski, lecz nie wybaczenia. I tutaj mm, prawo łaski. Owszem, tak, prawo łaski ma państwo. Natomiast e, kwestia wybaczenia. Ja nie mam prawa, i tutaj e, może od tego, od tego zacznijmy, czy ja mam w ogóle prawo wybaczyć komuś. I kwestia jest taka, że ja osobiście jako obywatel mam prawo wybaczyć sprawcy, który dokonał na mnie, na mnie osobiście jakiegoś czynu karalnego, przestępstwa lub wykroczenia i tak dalej. Będziemy teraz wymyślać, tysiące możliwości jest takich, gdzie ktoś, jedna osoba może skrzywdzić drugą. I ja mogę mu wybaczyć, ale państwo już nie. Państwo, jeżeli na przykład ktoś mnie pobił, no grupa ludzi napadła na mnie, pobili mnie i okradli mnie. Państwo ich złapało, wykonało wiele czynności procesowych i tak dalej. No ja poleżałem w szpitalu, udzielono mi wszystkich, no taki kazusik właśnie podaję. Udzielono mi wszelkiej pomocy i tak dalej, przychodzi do sprawy, ale stwierdzam, ba, odzyskali nawet moje pieniądze, załóżmy, albo nie odzyskali, nieważne. Ja mówię, dobra, macham na to ręką, e, nic nie chcę. Wybaczam im, tak, odpuszczam wasze winy, jako i wy mi odpu- jako <laughs> odpuszczam.
E, och, zakręciłem się. Dobra, wiem, o co chodzi. Odpuszczam, odpuszczam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Ja osobiście mam im odpuścić, ale państwo nie. Czyli państwo musi ich ukarać, bo wiecie, bo tak, bo tak, bo tak, takie jest państwo. Gdyby, gdyby tak, tak można było, no to można było mnie zastraszyć i tak dalej, i tak dalej. No i znowu się rozwodzę. A ja chcę to w wielkim skrócie. Chodzi o to, że osobiście ja wybaczyć mogę, państwo już nie. Jakąkolwiek karę, państwo również może ich też w sumie pouczyć. Dobra, w porządku, gościu, my ich pouczamy, nie chcę. Wszystkie, ale musi być ten, ta, ta, ten e, aspekt karny. E, kolejna rzecz, moi drodzy, wybaczamy i prosimy o wybaczenie. E, ta akcja, nie wiem, sześćdziesiątego, z lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku, akcja polskich biskupów. Nie, to, to wcale nie, wcale nie o to chodziło, to chodziło o kasę, ale powiem wam, nie mieli prawa wybaczać. Z punktu widzenia nawet moralnego. Jak ty możesz wybaczyć komuś, kto rozpalił ognisko, tak jak w słynnym obozie, i trzysta dzieci spalili żywcem? Ja mam teraz powiedzieć, że słuchajcie, ja wam wybaczam, nic się nie stało. A jak, jak ja mam do... I teraz pytanie brzmi, a jakie ja mam prawo wybaczyć sprawcy, nawet jak on żyje? Jakie ja mam prawo wybaczyć sprawcy? Nie mam takiego prawa. Tak samo jak teraz słynna akcja z Wołyniem. No, stało się, zapomnijmy, tutaj wszystkie partie, szczególnie kler, episkopat ze swoją partią, tak samo. Zapomnijmy, to było, minęło, tam wy się tam zabijali, zabijali, nabijali na sztachety i tak tam trzysta ileś sposobów żywcem skórę. No to, to co oni wyrabiali, to się ludzkie pojęcie e, przechodzi. Wiemy, o co chodzi, ale chodzi o, o fakt. Jakie ja mam prawo wybaczać sprawcom, nawet jeżeli oni nie żyją. Ja do tego nie mam prawa. Yy, I tutaj, tutaj demokracja też, i tutaj stanowi coś takiego, że my w państwie demokratycznym nie możemy wybaczać sprawcom, którzy wyrządzili innemu krzywdę. Nawet jeżeli to nawet nie jest Polak, to wyrządzili krzywdę obywatelnemu, obywatel, obywatelowi innego państwa. Na przykład był jakiś pogrom. O, teraz mamy właśnie na, obecnie taki pogrom dzieje się, takie ludobójstwo dzieje się nad Jordanem. Ja nie mogę wybaczać tym, którzy to czynią, bo jakie mam, ja, jakie ja mam do tego prawo? Tak trochę odjechałem. O to chodzi, że w demokracji każdorazowo musi być orzeczona kara. Wybaczenie. I teraz wracam znowu do Ewangelii. Wybaczenie.
Wybaczyć to może Bóg. Tak, On jest Bóg, Stwórca, może nam wybaczyć. Możemy o, o, o wybaczenie prosić, możemy prosić o wybaczenie Boga <laughs> w cudzym imieniu. Na przykład ktoś popełnił coś złego i my prosimy Boga, żeby mu wybaczył. I rzeczywiście ta różnica między moim, moją de, sformułowaniem dekalogu, to teraz będzie jedenasty przykład, to, to jedenaste, więc to jedenaste, to, to, to ta jest, ta jest ta różnica, że właśnie ja odbiegam niejako od Ewangelii. To, to, jest, to jest właśnie to, że ktoś powie, że właśnie nie ma to już związku, tak? Tak jak powtarzam, nie ma to związku ścisłego z Ewangelią. Ewangelia jest jakąś tam podstawą w tej kwestii mojego, mojej demokracji, ale nie, nie po prostu rzutuje na to, że ja ściśle się opieram na Ewangelii. To w sumie by było na tyle w kwestii tych wszystkich wybaczeń. Tak jak wspomniałem, w demokracji słowo wybaczenie nie istnieje. To jest, to trzeba to <laughs> przeanalizować, ale nie istnieje. No. Mógłbym takie, tutaj jeszcze taki, jeszcze jeden kazusik, mamy dziesiątą minutę, dobra. No, taki właśnie, dzisiaj mi właśnie przyszło, jak to, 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 to zapracowałem, chciałem właśnie to, to, to kwestię wybaczenia. Kwestia mm, e, homoseksualistów, gdzie w tej chwili właśnie są prześladowani przez ruchy tęczowe. Oni sobie chcieli żyć, to taki jest może, nie wiem, to trzeba zrozumieć. Ewangelicznie, Ewangelia ich potępia. Bóg ich potępia i tam święty Paweł i tam nie tylko on, wielu innych, ale my w demokracji to takie nie możemy ich potępić. My w demokracji e, e, nie możemy po prostu, nawet jeżeli mi, na przykład mi się to nie podoba, ja mam prawo się z tym nie zgadzać, mam prawo to tolerować. Ale nie mogę e, narzucać swojej woli do dwóm dorosłym mężczyznom tego, co robią. W demokracji robią to robią. O co, do czego zmierzam? Mają prawo jako dorośli ludzie robić to, co robią. To jest dziesiąt, do, do, do dziesiątki się w zasadzie odnosi. Natomiast e, jeżeli on przyjdzie do mnie z, poprosić mnie o pomoc, słuchaj, e, że się z tym czuję, co robię, e, może wiesz, jak, jak mi pomóc i tak dalej. Ja na przykład wiem, ponieważ nikt się nie rodzi gejem, nikt się nie rodzi homo, homoseksualistą lub lesbijką. To jest rzecz całkowicie nabyta. Całkowicie nabyta. To, to nie jest, że nie, nie, nie znajdzie się, ja już to mówiłem w wielu filmach, żadnego jakiegoś związku genetycznego. To są normalni mężczyźni, normalne kobiety, natomiast um, środowisko, w jakim e, żyli, spowodowało to, że e, mają taką ułomność, tak to ujmę.
Ale mówię, w demokracji e, oni, jako do, mówimy o dorosłych, oni według demokracji to, co robią, to robią, nie, nie można tego penalizować, nie można ich krytykować, nie, znaczy tak, krytykować nawet też nie można. Nie można. Można zwrócić uwagę, ale tylko wówczas, jeżeli oni chcą od nas pomocy, bo z tego bardzo łatwo, proszę Państwa, z tego bardzo łatwo wyjść jest. Bo to jest kwestia po prostu tylko i wyłącznie psychiki. Ale ten kazusik taki może być niezrozumiały. Natomiast chciałem powiedzieć, że i tutaj właśnie znowu to jest zbieżność z Ewangelią. To właśnie chciałem tak zauważyć właśnie, że to, to jest ta rozbieżność. Ewangelia mówi jasno, że zostaną potępieni, a my, demokraci, mówimy, to nie nasza sprawa. My, demokraci, mówimy, to są dwie osoby dorosłe, żyjące na tej ziemi. Jeżeli będą się... E, <laughs> jeżeli popełniają, grze, załóżmy, grzeszny jakiś tam czyn we, w oczach Boga, zatem niech Bóg ich z tego rozlicza. My nie możemy być sędziami tu na ziemi w ich sprawie. To należy do Boga. To jest, to jest nie nasza sprawa. Cały czas zaznaczam, dwie dorosłe osoby. Zupełnie temat się zmienia, jeżeli była dorosła i nieletnia. Ale jeżeli dwie dorosłe, to jest ich sprawa względem Boga. I to właśnie ta, ta rozbieżność między demokracją a Ewangelią. Także jeżeli ktoś by chciał łączyć to, także to, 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 nie, nie, to nie jest... E, prawdziwa demokracja, niestety, ale nie jest w stu procentach spójna z Pismem Świętym Nowego Testamentu. Aczkolwiek tak, e, zgadza się e, w wielu aspektach, jakbyśmy się tak skupili, jest zbieżna, jest. Dobra, to by było na tyle w kwestii właśnie tego jedenastego. Dodamy to w takim razie. Akurat dobrze się składa, bo jutro jest niedziela, dzisiaj sobota, także na jutro to, to zrobię. Dobra, trzymajcie się, bo trochę przekołem. Na, na razie. Narka.